Witajcie moje kochane kaweczki w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak, nagrałam to tego samego dnia, o tej samej godzinie, co yy, pożegnanie do tego oto filmiku, tego oto. No i dzisiaj, uwaga, uwaga, yy, jedziemy jutro, jedziemy na trening yy, i już się bardzo nie mogę doczekać. Byłam ostatnio w ogóle w inny dzień tygodnia na treningu, bo wtedy były święta, wtedy kiedy ja miałam trening, a więc pojechałam wtedy w inny dzień, to był czwartek. I pojechałam... Psy. Jakieś, nie wiem. I pojechałam wtedy na trening. No i dzisiaj mamy znowu, jutro mamy tak samo trening. Już się bardzo nie mogę doczekać. Ja jadę znowu szybciej do stajni. No i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać, na kim będę jeździć. Osobiście stawiam, że będę jeździć na Dakocie, bo ostatnio na Lakim jeździłam, niestety nie mam żadnych filmików. No ale co, dobra, nie przedłużam i przenosimy się już zaraz do stajni albo do jutrzejszego dnia. Witam Was, moi drodzy, mamy kolejny dzień, jestem tutaj ja. No i chciałabym Wam powiedzieć, że już zaraz będę jechać na konia. W zasadzie to jeszcze mam się do nauczenia biologii oraz fizyki. Ze względu na to, że muszę jeden sprawdzian z, no, z biologii muszę sprawdzian poprawić. Z fizyki będę miała sprawdzian. A więc tak to wygląda. Oraz także opowiem teraz, mam dla Was story time ze szkoły. Dzisiaj mieliśmy zastępstwo z niemieckiego, a więc wiecie, moja cała klasa była po prostu uradowana. I ogólnie stało się coś, co było po prostu okropne. Ja ogólnie mam stały e, aparat e, ortodontyczny na górę oraz na dół. Na dół od jakiegoś krótszego czasu, może od miesiąca, ale za to na górę już mam od wakacji. I uwaga, uwaga, nagle czuję, że oderwał, oderwał mi się zawias, w zasadzie no, za, co to jest? Zamek z aparatu, z ostatniego zęba yy, na dole. I ja ogólnie trochę w panikę, bo już się boję, że Jezus Maria, co ja jeżeli ja coś połknęłam tam już? Co jeżeli coś się stanie? Co jeżeli ja dzisiaj nie pojadę w ogóle na trening? W zasadzie to o ten trening się tak naprawdę całkowicie rozchodziło, bo się bałam, że po prostu będę musiała jechać do ortodonty. No ale wróciłam do domu i okazało się, że to nie jest nic tak naprawdę poważnego, także zobaczyłam już po pewnym czasie się uspokoiłam, bo, bo sama po prostu czułam, że to nie jest nic takiego, że po prostu to mi się oderwało i po prostu nie ma jeszcze na zębie, jakby mi się tylko to oderwało z zęba, a to trzyma tak naprawdę taki drut. A takie rzeczy ja to wiem, że po prostu coś takiego się dzieje normalnie. No nie, no ja nie mogę z tej pogody. Naprawdę.
No i tu ja ogólnie już zaczęłam czyścić bala, na nim dzisiaj nie jeździłam, ale go po prostu wyczyściłam, bo był potrzebny do wyczyszczenia, a więc wyczyściłam go. Oczywiście nie tylko ja, ale także Oliwia oraz jedna pani, a więc ja sama go nie czyściłam. No i przechodzimy tutaj od razu już do treningu. Jeździłam dzisiaj na kucu, na którym dawno nie jeździłam, na Nikosiu. On ogólnie jest takim koniem, który Jest trudny naprawdę, jakby chodzi o to, że trudno go jest utrzymać czasem. No i tutaj naprawdę fajnie nam się skakało, udało mi się naprawdę nad nim dobrze zapanować. No i tutaj niestety było wyłamanie. No, zdarza się, ale później to naprawiłam.
Oj, a. Nie zgnieć mnie. Ajdź. Walnąłeś mnie.
Tak jakby coś, to ta stacjonata miała dziewięćdziesiąt centymetrów.
Siema. Chodź tu. Chcesz? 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 Chodź. Dobra. Dobra. Ej. Chodź. Hej. Pożegnaj się. Pożegnaj się. Pożegnaj się. Pożegnaj się.
Witajcie moi kochane kaczki w kolejnym odcinku na moim kanale. Tutaj mamy nieświecącą moją oto choinkę. W zasadzie tak. E, no i tak. E, dzisiaj dla Was przygotowałam kolejny vlog, w zasadzie kolejny dzień w tym samym vlogu. Dlatego, że w ostatnim nagrałam za mało, było po prostu wszystkiego za mało i postanowiłam, że muszę dograć. No i ogólnie jestem bardzo podekscytowana dzisiejszym dniem, dlatego że w tym tygodniu będę jeździć na Dakotce albo na Lakim. Już się bardzo nie mogę doczekać wyjazdu na trening. Jaki mój palec jest krzywy, on jest naprawdę krzywy. Bo ogólnie te środkowe mam palce jakieś krzywe. No, jakieś krzywe. Sobie kiedyś wybiłam taki, nie wiem co się stało, ale gdzieś sobie wybiłam. Nie wiem, czy to przypadkiem nie na klawiaturze, jak sobie grałam. Albo może mi się tego wydaje. Nie wiem szczerze, jakbym miała to zrobić, ale okej. Myślę, że dzisiaj będę jeździć na Dakocie albo na Lakim. No i to światło znowu się tak załamuje. E, no i ogólnie to y, bardziej bym stawiała nawet na Lakiego. Chociaż zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. Zobaczymy, kogo dostanę. E, wszystko zobaczymy. Zapytam się mojej trenerki, dam wam znać. No i co? No i teraz będziemy chyba się zaraz uczyć, jeść obiad i później jechać na trening, a więc co? W zasadzie to jeszcze pomagać w stajni, a później dopiero na trening. A więc dobra, co, nie przedłużam i coś tam będziemy robić. No jak widzicie, pogoda dziś nam jakoś nie sprzyja, taka jest, powiedzmy sobie szczerze. Yy, mar- o kurde, tu jest mokro. Yy, taka marcowa, listopadowa, październikowa może czy późno. No i padał deszcz, a więc będziemy jeździć na hali. Chodź! Bilbo! Siema.
<laughs> No co? Ale nie zmocz łapek, bo ciebie szybko nie wpuszczę, bo mi się nie chce znowu wycierać twoich łap. Albo <laughs> jak wypatruję czegoś.
Dobra, biorąc pod uwagę to, że mam tutaj w domu jakieś no jabłko, to je będę kroić. I mam tutaj marchewki, a więc je także wykorzystam. No i teraz będę się próbować jakoś nie skaleczyć nożem, co mam nadzieję, że mi wyjdzie. No więc co, będę już teraz przechodzić do, do krojenia, a więc no, trzymajcie kciuki, abym sobie nic nie zrobiła. A tutaj ogólnie mam dwie bransoletki. Możecie tutaj, no, nie odczytać tego, ale to jest Lucky, a tu jest bajka. No, zrobiła mi to Oliwia, którą serdecznie pozdrawiam teraz, a więc pozdrowionka Oliwia. E, no i tak, no i je noszę od, od dwóch tygodni, trzech, odkąd je dostała. Mam tutaj już oto pudełko i tutaj teraz włożę to wszystko, aby dać później kunikom. Najwyżej jeśli by wszystkiego nie zjadły, to ja to zjem, a co tam mi? No.
Okej, ja jestem już, no i będziemy już jechać, a więc tak. No, teraz czekam tylko na moją mamę, bo niestety nie mam prawka.
Ogólnie właśnie odkryłyśmy, że
Przejmuję kanał!
przejmiesz kanał niedługo.
Tak, przejmuję kanał.
I
I będziecie mogli też mnie zobaczyć na TikToku moim. Nic nie widać, ale dobra.
e, odkryłyśmy, że mam więź z zakotką. Bo za mną chodzi.
Ha, no tak, więź z YouTube'em chyba, wiesz?
<laughs> Więź niezwykłą.
Jakaś niezwykła.
Nie wiem.
A moja jest niezwykła z Aronem.
Gdzie my idziemy w zasadzie?
No to ja idę za tobą po prostu, żeby, żeby podać do telefonu.
Ja idę do łazienki.
I uwaga, uwaga, teraz tutaj będziecie słyszeć informacje na temat TikToka Oliwii. No i nie będę tego usuwać, bo ona mi coś w stanie zrobi, jeśli to usunę. <laughs> No a więc teraz tutaj macie przez chwilkę pokazane. Skróciłam to tylko do najważniejszych tych części. No a więc co, słuchajcie. Chyba że sobie jakoś to przewiniecie, ale Oliwia, nie miej do mnie w tej pretensji, okej? Dziękuję.
O, będziecie widzieć to w lustrzanym odbiciu, ale co tam? No, o, wyostrzy się. Więc y, trochę im się nazbiera, zanim y, oto... Zanim piękna Zosia zmontuje ten filmik.
Jaki?
No ten, który teraz nagrywamy. Przecież ty wstawiasz, kurde, my mamy jazdę w poniedziałek, a ty wstawiasz to dopiero za tydzień.
No bo zanim zmontuję.
A ja tu ogłaszam ważne ogłoszenie.
Ogłoszenie jest naj- zazwyczaj ważne.
Tak, tylko przypominam. Lucky to, to dziecko numer trzy, skoro Dakota jest dzieckiem numer dwa. Bajka jest dzieckiem numer jeden.
A, a kto jest numer jeden?
No bajka!
Oczywiście, że...
Bajka.
Aaron.
Bajka.
Aaron.
Cicho.
Aaron. Aaron jest lepszy. Siema koniu, mam jabłka.
Ale nie daj im mu wszystkiego, bo...
Są moje jabłka. Moje, wiesz.
Chamie, nie wierz jej. Znaczy nie, ty jesteś genialny, ty jesteś genialny. Nie żryj mnie.
Chamie, nie wiesz jej.
No. No.
Dobra.
Idź w drugą stronę, nagrywaj. A nie jak TikToker. Druga strona.
No, ale jest!
Aha. Ej. Ale ty to nagrywasz jak na TikToku. Ej.
No.
No nie tak. W drugą stronę, odwróć.
Aha, dobra, bo to jest na YouTube'a. <laughs>
Odwróć się. Hej, hej.
Dziękuję.
Nie.
Dziękuję za jabłko. Hejka! Siema, witam w moim gangu!
To jest mój gang. Nie dołączyłaś do niego i nie dołączyć.
Mój gang i dzisiaj jeżdżę oto na pięknym e, moim kotuszku.
Nie zżeraj mi znowu. To jest pożeracz telefonów. To ja, ja jej nie znam.
Ale możesz mnie już otworzyć.
<laughs> Nie, nie, teraz jej nie otworzę. Ja jej nie znam. Co? Co? Ja ci to właśnie otworzyłam, ona jest zaraz... Uważaj na jego pyszczek.
Jakbym z tego wyszła? Dałabym radę, serio.
Już to mogę otworzyć.
O, biedny koniu! No, no, ja to zrobię.
Dobra, idę.
No co ty? Oni to tak, zabrałam gdzieś telefon i ona właśnie nie wie, gdzie teraz przebywam aktualnie, bo ona została na hali. Ja zabrałam jej telefon i przeszłam sobie um, no, do siodlarni. I dzisiaj was oprowadzę po naszej siodlarni, bo tego wam coś jeszcze może nie pokazywałam, więc chyba nie, bo widziałam. A, dobra, nie ogarniam się telefonu, ale chyba... No to tak, tu mamy o koziołka. Krzesło, tutaj stół, tam jest ławka, tu jest krzesło, tu jest ławka, na której właśnie siedzę. No i tu mam parapet, w ogóle kaloryfery i tak. I tutaj mamy dwie paki. Dobra, kocie, zejdź ze mnie, zejdź ze mnie, koturku, dziękuję. No, tutaj mamy dwie paki prywatne. Następnie, o, drzwi. Tu mamy takie kosze i tu jest napisane, to nie kosz, ale po prostu tutaj są jakieś pasze i takie rzeczy. No, to jest moja, to jest moja, to jest moja, a to jest Zosi. Ukradnę jej, ukradnę jej jabłko, może nie zauważy. Chociaż będzie widziała, że jej ukradłam. Jak, montu, jak montuję ten film teraz. A Zosia mi zabiera telefon.
O, Tykałam jechać. Ukradłaś mi? Wcale.
Ale to przecież tak
Ja pójdę się zaraz takiego później pytać.
Dobrze. Prawda, że dostałeś ode mnie jabłko? Prawda, że dostałeś ode mnie jabłko? No tak! Dostałeś ode mnie jabłko, no!
Nie znam ciebie.
Tutaj mamy resztę ułowy z całej rekreacji. Następnie mamy rzeczy, mamy pudło z ochraniaczami. To właśnie mamy rzeczy prywatne koni. No, a mamy szczotki miękkie, twarde, kopystki. A gdzieś tu są jeszcze gdzieś do grzyby. Dalej, czeplaki. I też dwie skrzynie. Znaczy wiem, że ta na pewno, ale jest ta z czeprakami. I dalej przechodzimy do reszty. Tutaj mamy siodła i tu jest tak. Przechodzimy dalej. Tu mamy właśnie ten stół. Idziemy tutaj i tutaj mamy taką kuchnię, mamy blasik, tam mamy wodę, mamy czajnik, mamy talerze i w ogóle wszystko. No i tam jest kuweta, tylko co jem. I to była zawsze pasza. I rzeczy, i ten. No jakieś czeplaki i tam są reszta prywatnych rzeczy, więc tam nie będę wchodzić wam pokazywać, bo tam są rzeczy po prostu osób, które mogą nie chcieć pokazywania swoich rzeczy, więc wam nie pokażę.
Co jest bajka? To jest bajka.
Ty jej nawet nie przyszłaś odwiedzić, a ja u niej byłam.
Ale bo nie mogłam, bo nie widziałam, że ona nawet tam stoi.
Ja bo nie mogłam, a ja wiedziałam.
Ale, ale dzisiaj, jeśli będziemy mogli, to ją odwiedzę na pewno.
Nie nagrasz, bo będziesz musiała wracać do domu.
Nie, nie będę musiała, moja mama wie, że ja tęsknię za bajeczką.
Będziesz siedziała do dwudziestej?
A jeśli będzie tutaj bajka, tak.
Ale tam z tyłu, więc będziesz musiała tam iść do tyłu.
No wiem. No.
No.
Dobra, no to ogólnie. To tutaj mamy koteła, który się wygrzewa na... To...
Aha, bo my jedziemy na... A, na sobie jedziemy, dobra.
Okej. Okay. Tutaj się koteł wygrzewa. Ja właśnie pociągnęłam popręgi koniom. Mam nadzieję, że dobrze batalii pociągnęłam.
Wiesz, co przy mnie nagrywasz coś.
No.
<laughs>
Jestem nieobrażona, genialnie. O Jezu, tu jest jego siodło.
Ładnie nagrywa.
Wcale nie będę mówić, że mnie do tego zmuszasz.
A wiesz, jaki jest telefon, co nie?
Co?
Nagrywa.
Tak. Ogólnie siodło właśnie bryzę. I Oliwia już zaczęła, kurde, przejmować mój kanał. Naprawdę. Dobra, Lucky jest właśnie siodłany. A więc idziemy. On ma tam okno? Chyba nie. Zobaczcie, jakie brudne. <laughs> Ja nie. Ja na Lucky się bardzo bezpiecznie czuję.
Ale ja na telefonie nie.
Zabójca dzieci.
Dobra, moi drodzy, a więc teraz czekamy i co mam powiedzieć? No, Lucky to Lucky. Nikoś sobie właśnie zdjął ogłowie, dosłownie. Nie kłamę, ale sobie właśnie zdjął ogłowie. Mam nadzieję, że nie jest zaprężony, ale nie wygląda na takie, na takiego. Mamy już takiego. No i Oliwia tam gdzieś będzie stać. Albo już nie, nie wiem. Siema.
Ogólnie powiem wam szczerze, że ten trening ym, był bardziej jeśli chodzi o przejścia. Yy, mało skakaliśmy, nic wysokiego, ale moja trenerka miała na pewno jakiś powód, dlaczego yy, robiliśmy właśnie przejścia. Na Luckim się trudno robi przejścia, no nie powiem, bo o, tutaj trochę za szybko najechałam, nie udało mi się go zatrzymać, ale ym, miała do tego powód, na Luckim jest trudno robić przejścia, ponieważ po prostu pędzi i jest czasem go trudno zatrzymać, ale mi się je naprawdę bardzo ładnie udawało robić. Dzisiaj się coś trochę bał ogólnie, nie wiem dokładnie czego. Naprawdę nie umiem powiedzieć, czego się bał. Na przykład tutaj nagle coś yy, skręcił w ogóle. Czy on mi tutaj zrobił lotną nogę, zmianę nogi? Nie wiem, mogło mi się tego wydawać. No i tutaj postarałam się go zakręcić, aby nie skręcił na te przeszkody. No i gdzie już się uspo-, uspokoił, najechałam na te przeszkody, aby mu pokazać, że nie ma się czego bać i ogólnie tak ze spokojem najechałam. No i tutaj naprawdę było bardzo fajnie. I oczywiście tutaj już luźna wodza, no i oczywiście za trening musi być marcheweczka, bo naprawdę był grzeczny, bo ostatnio się jakoś strasznie boi czegoś, ale nie wiem czego.
Mamy Luckiego him.
Witam Was, moi drodzy, kilka dni po treningu w podsumowaniu tego treningu. Był naprawdę spoko, bo robiliśmy przejścia, co jest na Luckim często trochę wyzwaniem, ponieważ on chce po prostu pędzić, jak już Wam to pewnie mówiłam. Wait. O, teraz powinno być dobrze. No ale po prostu... Co się dzieje? No ale... Mam nadzieję, że teraz tutaj będzie dobrze. No, siadłam sobie i mam nadzieję, że będzie dobrze. No ale e, osobiście tak sobie myślę... Jeszcze kamera. Jezus Maria, no się nie da! Nie chcę teraz zasłaniać rolet, nie chce mi się. Ogólnie to powiem... Ogólnie to chciałabym więcej trochę poskakać, ponieważ poprzednia grupa trochę więcej skakała, jakby przynajmniej batalia.
Skakałam. E, a więc no, tak. E, no i Lucky'ego także dostałam, więc jak widzicie, na mi się genialnie skacze, więc po prostu chciałam na nim sobie coś więcej poskakać, ale myślę, że to przejście naprawdę by, moja trenerka miała jakiś powód, aby to zrobić. Chciała także nas nauczyć czegoś. No więc po prostu na pewno miała powód i udawało mi się te przejścia. Nie widzieliście tutaj ich, ale naprawdę udawały mi się, było ich trochę, nie wiem ile. E, co się dzieje? Jezu, jakiś dziwny dźwięk. Jakiś taki, taki, taki kosmiczny. Co się dzieje? Kosmici atakują. Dobra. A więc, e, tak. A więc tak, moi drodzy, tak naprawdę to wszystko, co chciałam dzisiaj powiedzieć. Było naprawdę bardzo fajnie. No i co? No i ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczonka i pa pa!